Kongres dzisiejszy zorganizowany przez OPZZ Organizacji Rolniczych, przez pana Sławomira Izdebskiego przede wszystkim zgromadził wielu znakomitych gości i myślę, że tutaj obecność pana premiera Mateusza Morawieckiego podkreśla wagę problemu, jaki polski rząd Prawa i Sprawiedliwości przywiązuje do rolnictwa, ale oczywiście kongres to są debaty tematyczne i myślę, że główną taką debatą, głównym problemem, który w tej chwili rolnicy przeżywają, to jest rynek trzody chlewnej. Między innymi tutaj są też bardzo szczegółowe informacje. Ta debata, która ma pozwolić na to, jak na tym rynku się odnaleźć, jakie są perspektywy, jak można w jakim czasie pomóc rynkowi trzody chlewnej. To jest chyba główny temat. Rzeczywiście przewija się to bardzo mocno, chociaż poruszane problemy choćby wzrostu cen nawozów, ale też w niektórych przypadkach taka nadzieja rolników na takie programy osłonowe, również między innymi na programy restrukturyzacji zadłużenia, więc tematów jest tutaj wiele i myślę, że to będzie z pożytkiem dla rolników, ale też i dla rządzących, którzy dowiadują się o pewnych problemach. Dla mnie jest to niezwykle cenne. Mogę też posłuchać, jaka jest opinia rolników, hodowców trzody chlewnej czy innych rolników o tych problemach najważniejszych. To jest też bardzo cenne, bo wtedy daje wskazówki, jak to rozwiązywać. Myślę, że nieustannym problemem jest walka z ASF-em i skuteczną pomocą dla hodowców trzody chlewnej, żeby nie następowała likwidacja, żeby jednak ta produkcja w Polsce była na odpowiednim poziomie, żebyśmy nie musieli importować wieprzowiny. To jest taki priorytet, myślę, że nieustający. Ale tu nagłym priorytetem, który się okazał bardzo ważny, to jest ceny nawozów i szukamy różnych sposobów na obniżenie tych cen, zarówno bezpośrednią sprzedaż, jak i obniżenie VAT-u do zera. Teraz będziemy próbowali, aby wpisać zakłady nawozowe na unijną listę zakładów energochłonnych, żeby można było z tego tytułu pomóc. No i ubiegamy się bardzo intensywnie w Komisji Europejskiej na zgodę, abyśmy mogli dopłacać rolnikom do ceny zakupu nawozów wzorem dopłat do paliwa, bo to by tak naprawdę było rozwiązanie systemowe. Ale też oczywiście w polskim rolnictwie na rok 2022 ważnym zadaniem, jaki sobie stawiam, to jest rozszerzenie ubezpieczeń powszechnych, ubezpieczeń na wszystkie klęski żywiołowe, łącznie z suszą, wokół towarzystw ubezpieczeń wzajemnych. Chciałbym, żeby rolnicy się ubezpieczali i mieli w razie klęski, w razie niepowodzeń, mieli zwrot szkód, a nie tylko taką częściową pomoc, jak to była dotychczas. Więc to jest ważne. Oczywiście Deklaracja, realizacja deklaracji o emeryturze bez konieczności przekazywania gospodarstwa, no i już wiele, wiele innych rzeczy, które w tym momencie już trudno mi tu wymieniać pojedynczo, ale to jest regulacja rynków dotyczących mleka, owoców miękkich, jabłek, sadowników, ale też budowa holdingu spożywczego, też niezwykle ważne zadanie.